Dobrze. To przyjrzyjmy się dzisiaj Ewangelii, bo tak naprawdę ta Ewangelia jest przepiękna i cała, cała ta Ewangelia tak naprawdę opowiada nam o naszej drodze bycia chrześcijaninem. No bo chrześcijaństwo jest drogą, nie jest systemem wierzeń, nie jest religią. Chrześcijaństwo jest byciem w drodze, w której rozpoznajemy przebły-, przebłyski, intuicje, nadzieję i doświadczenie spotkania Jezusa Chrystusa, który w naszej drodze, w, w kontinuum czasowym, w różny sposób każdemu z nas indywidualnie się objawia. W tym sposób można powiedzieć, że wiara jest przeżywana przez każdego z nas indywidualnie, ale we wspólnocie, która o tym ciągle opowiada na różne sposoby, no bo każdy z nas w inny sposób o tym opowiada i każdy z nas w inny sposób doświadczenie więzi z Chrystusem przeżywa. No to słuchajcie, po kolei. Przyjrzyjmy się najpierw e, po kolei tym, tym zdaniom. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus. Jesteśmy w momencie, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał. I zaraz po zmartwychwstaniu dwóch uczniów z jakiegoś powodu opuszcza Jerozolimę. A wcześniej Chrystus do nich mówił, nie wychodźcie z miasta, dopóki nie będziecie napełnieni mocą z wysoka. Nie idźcie. No bo z prostej racji, no bo nie dacie rady, bo wpadniecie w swoje własne wizje, depresje, nie wiem, swoje własne przekonania i nic nie zrozumiecie z wiary. Gdzie ty leziesz? Po co tam <laughs> leziesz? Nawróć się. To jest, ja przypomnę, słowo nawróć się mówi się do krowy. To, to, to jest ten zwrot, kiedy mówi się do krowy, jak wejdzie w buraki. Do krowy się mówiło mućka, nawróć się. Co to znaczyło nawróć się? To znaczyło nie, żeby przekręciła się, bo zatepcze pozostałe buraki, tylko znaczyło tylko tyle, idź do tyłu, zwró- zmień kierunek. Nie w tą stronę idziesz. Zwróć się do miejsca, które daje ci życie, które, które sprawia, że jak tam włazisz, no to zadepczesz za dużo. Nie przekręcaj się, nie zmień, tylko zmień kierunek. I nagle dojdziesz do doświadczenia. Więc dwaj uczniowie są w drodze i mają, zamiast siedzieć na miejscu i czekać na doświadczenie napełnienia mocą z wysoka, które jest później, to jest dzień Pięćdziesiątnicy, oni od razu uciekają, dezerterują, będąc napełnieni swoimi lękami. Ale ciekawe, gdzie dezerterują? Dezerterują do Emaus. Emaus to jest taki, Takie to słowo znaczy dokładnie ciepłe źródła. Nie wiem, czy jechali do jakichś tężni, czy do <laughs> wód termalnych, zażywać takich czy innych kąpieli, może, nie ma to trochę znacznego znaczenia. Możliwe, że w tym Emaus coś takiego było. Emaus są różne trzy lokalizacje. Jedna z tych lokalizacji umieszcza Emaus na zachód, czyli w miejsce, gdzie zawsze jest ciemno. I teraz zobaczcie, to jest pewien taki obraz plastyczny. Oni idą w takie doświadczenie, którym, które jest na zachodzie ich życia, tam gdzie jest ciemno, tam gdzie słońce zachodzi, tam gdzie zasadniczo częściej jest ciemno, idą do miejsca, które w ich wyobrażeniu da im to coś, czego oni pragną. I teraz, to jest opis naszej wiary. Wiele razy w naszym życiu ty i ja będziemy wybierali miejsca, w których będzie ciepło, komfortowo, bezpiecznie. Takie da nam poczucie, jejku, jejku, niech ta chwila trwa. I pewnie wszyscy mieliśmy takie doświadczenie, no bo to jest doświadczenie nas, na, naszego życia, że jak za długo w takim ciepł, ciepełku jesteśmy, to idzie wykitować. Nie damy rady tego. To jest tak, jak marzyłem o tym, żeby tak sobie posiedzieć w pokoju, to jak miałem izolację i kwarantannę, no to nie szło wytrzymać. No bo nagle wszystko, o czym marzyłem, miałem, to aż po korek się można napełnić, aż, <laughs> no nie, nie, aż prawie do wymiotu dochodzi, kiedy masz tego wszystkiego, co chcesz, w nadmiarze. No bo to nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żebyśmy zawsze byli we wszystkim spełnieni i zrealizowani, bo może się okazać, że to nie są rzeczy nam niezbędnie do życia potrzebne. I pierwsza ważna rzecz, oni idą w miejsce zachodnie i idą do Emaus, czyli do, do swojego ustalonego świata. Dobrze, i tak sobie idą. Jak tak sobie idą do tej Jerozolimy, to są smutni. Są smutni, bo się rozczarowali. Rozczarowali się czym? Wizją Chrystusa, jaką mieli w swojej głowie, i zawiedli się swoimi przywódcami duchowymi. Ci okazali się, przywódcy duchowi okazali się niewystarczający, egoistyczni, małostkowi, niszczący drugiego człowieka, nastawieni na finanse i kasę. Czytaj kler, nie? To jest dokładnie to samo. No, no, my tacy jesteśmy. My jesteśmy słabi, mali, grzeszni. Jeśli swoje doświadczenie wiary zbudujemy na przywódcach duchowych, na prezbiterach, na takim czy innym kapłanie, zbudujemy swoje, swoją wiarę na Kościele rozumianym instytucjonalnie, no to wszystko nam się rozjedzie. Bo to nie to jest doświadczeniem wiary. To jest struktura, instytucja, która, no tak jak życie na tej planecie, no pewnie potrzebuje różnych struktur. No, dzieci tworzą reguły, jak się bawią. No to kiedy my jesteśmy dorośli, też mamy reguły, zasady, ktoś, ktoś decyduje, ktoś ustawia, ktoś... No, to jest życie.
To jest opowieść o czymś innym. Oni są zawiedzeni postawą swoich przywódców duchowych, ale zawiedzeni są też Jezusem Chrystusem. Dlaczego? No bo nie okazał się Mesjaszem. Oni się spodziewali. Teraz zobaczcie. Każdy z nas ma wyobrażenie, do czego jest mi Jezus potrzebny. Do czego mi jest potrzebny? Panie Jezu, daj mi cud ustania pandemii. Potrzebuję wrócić do swojej tej normalności sprzed półtora, dwa miesiące temu. Zobaczcie, my, my czegoś takiego chcemy. I teraz to nie jest złe. Tylko nagle wiara nam się sprowadza do takiej utylitarności, że Pan Jezus, Pan Bóg jest nam potrzebny do naszej własnej układanki. Daj mi zdrowie, rozwiąż moje problemy, Boże, już wszystko się wali, ja stany mam emocjonalne, nie radzę sobie, Jezu, co to będzie? I my, my ciągle jakby Pana Boga, Jezusa, w ogóle doświadczenie wiary sprowadzamy do magii, do czarów, do radzenia sobie z naszymi lękami. Czasami działa. Tak to powiem. Czasami działa, czasami wlewa w nas jeszcze więcej nadziei. Tak, czasami działa. Tylko w wierze nie o to idzie. Wiara nie, nie sprowadza się do zaleczenia czystych rzeczywistości. Byłem kiedyś u lekarza, <laughs> bo tam coś mnie bolało. Jak mnie tam coś bolało, no to ów lekarz przeskanował mi od góry do dołu, wszystkie badania zrobił, taki wątek osobisty będzie teraz. Przeskanował mi od góry do dołu i nie zapomnę tego momentu, kiedy po całym dniu <laughs> badań, gdzie zajmowałem łóżko ludziom, którzy naprawdę tego <laughs> potrzebowali. Przyszli, przyszedł tam, siedziałem na ławce przed jakimś gabinetem, złapał mnie za rękę i mówi tak: Arturze, człowiek składa się z psyche i somę, z duszy i ciała. W somę, czyli w ciele, niczego nie znaleźliśmy, ale jeszcze jest psyche, które może się domagać jeszcze większej uważności i troski. I zobaczcie, całe nasze życie sprowadza się do tego i możliwe, że sytuacja, w której się znajdujemy, <laughs> pokazuje nam, czy przypadkiem w swoim życiu nie zgubiliśmy życia duchowego, które napełnia to, co jest na zewnątrz, treścią, co staje się siłą naszej rzeczywistości. To często ducha potrzeba wzmacniać, żebyśmy poradzili sobie z rzeczywistością taka, jaka ona jest, a nie mieć pretensje do rzeczywistości, na którą w większości wpływu nie mamy. Albo inaczej, wpływ jest dość ograniczony, bo za chwilę, zobaczcie, susza, susza idzie i może się okazać, że susza będzie gorsza niż koronawirus, a jak po suszy będą ceny i to, to, to będzie w nieskończoność szło się nakręcało. Chodzi o nasze życie duchowe i wspólnota wierzących to nie jest wspólnota, która da nam cudowne rozwiązanie takiej czy innej pandemii na świecie, tylko wspólnota wierzących to jest wspólnota, która umacnia twojego i mojego ducha. I teraz, kiedy apostołowie, będąc w drodze swojego życia, wybierając nawet te bezpieczne miejsce, wołając do Pana Boga w swoich potrzebach, stawali Stawali się bardzo prawdziwi, smutni i nim rozczarowani. I była to szczera, autentyczna ich wypowiedź. Po, pośród nich pojawił się Jezus Chrystus, bo tam, gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w imię moje, tam jestem pośród nich. Może się okazać, zobaczcie, że całe to nasze, nawet to, że się spotykamy w takiej formie internetowej, ma nas prowadzić do takich naszych rozmów wewnętrznych, samych z sobą, ale z tymi, z którymi żyjemy, mieszkamy, o naszym życiu duchowym. Po to, żeby to doświadczenie rozmawiania odsłoniło nam na nowo wiarę, którą, dar wiary, który w sobie mamy. Co zrobił Jezus Chrystus, kiedy pojawił się pośród, pośród uczniów? Pierwsze, tłumaczył im Pismo. Zobaczcie, wszystko się zaczyna od tego, w ogóle Pan Bóg, kiedy przychodzi do Izraela, pierwsze, co mówi do Izraela, słuchaj, szma Izrael, słuchaj, słuchaj mnie, przestań słuchać swoich bredni w głowie, no bo się przez te brednie nie przebije. Nakręcisz się tym, nakręcisz się tamtym, czy ten ma rację, czy tamten ma rację. No nie, nie, nie. Słuchaj, słuchaj tego, w jaki sposób ja do, przez wieki do ludzi mówię. Bóg o niczym innym nie opowiada, a o ciągłej swojej obecności. Zobaczcie, i ta Jego obecność, ta Jego doświadczenie obecności pośród nas w świecie, to nie jest to, że, że nagle będzie wszystko dobrze. My często nadzieję mylimy z ułudą, z marzeniem, z iluzją, z wizją, z mrzonką. To nam się wszystko tak plącze. Warto mieć marzenia i warto je realizować. Ale pewność obecności Chrystusa nie jest marzeniem, tylko jest nadzieją. Chrześcijanie charakteryzują się nadzieją. Nadzieja w chrześcijaństwie od drugiego wieku była przedstawiana w formie kotwicy, dlatego że to jest fragment listu do Hebrajczyków. Taki, on tak ładnie brzmi. Trzymajmy się nadziei jako bezpiecznej i silnej kotwicy duszy, która przenika poza zasłonę, gdzie Chrystus jako poprzednik wszedł za nas. Zobaczcie, to nadzieja tyczy się twojego i mojego życia duchowego. Że ja wiem, że niezależnie od tego, jak będzie wyglądał świat, ja będę razem z Nim. Że niezależnie od tego, co się potoczy, ja będę razem z Nim. Tak, mam marzenie, mam wizję, chciałbym, oczekuję, mam pewną mrzonkę, mam pewną, pewne oczekiwanie, że chciałbym, żeby to się dobrze potoczyło. Tak, takie to jest. Ale moja nadzieja jest z Panem, że On mnie, On jest w tym miejscu, w którym ja jestem. I ja tego potrzebuję, by On umacniał, dawał mi kotwicę mojej duszy, bo o życie duchowe tu tak naprawdę idzie. Bym miał odwagę przez to przejść. I teraz zobaczcie, w tym miejscu potrzebne jest nam takie czy inne słowo, które pozbędzie się w nas fałszywego wyobrażenia o Bogu. Że Bóg nie spełni naszych pragnień, jak Go będziemy błagać, ofiary składać, jeszcze więcej się modlić, pompejankę odstawiać. Bo jak wymodlimy, to się to zmieni, a jak się nie...
Mamy swoje oczekiwania, ale Pan Bóg jest większy niż nasze oczekiwania. Wtedy zmienia się nasze, zmienia się nasze życie. I to jest pierwsze, słuchanie słowa. Słuchaj, słowo. Drugie, zobaczcie, to jest doświadczenie wspólnoty, bo nagle kiedy, kiedy oni dochodzą do, z apostołami, dochodzą do Emaus, zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Zawsze doświadczenie wiary przeżywane jest razem. Ktoś nagle nam coś rozjaśnia i sprawia, że widzimy więcej. To zawsze wydobywa z nas doświadczenie konkretnych relacji. No jesteście w konkretnych relacjach. Pewnie już wiele znacie się na wylot. Sami to widzicie, że oprócz pięknych chwil, które są w historii waszego życia, są pewnie bardzo trudne momenty, w których uczyliście się wybaczać, mierzyć się z nimi. No to jest konkretne doświadczenie. Zawsze wspólnota jest konkretna. Nie chodzi o to, żeby mówić do tłumów ludzi i kochać tłumy ludzi. Zobaczcie, jak trudno się kocha tych, którzy są blisko nas. No ale pośród kochania blisko nas doświadczamy tego, czym jest wiara. Że uczymy się komuś wybaczać, podnosić siebie nawzajem, mierzyć się z doświadczeniem niewiary, zwątpienia, wracać do pięknych chwil, te piękne chwile prze, przeżywać. No, zawsze jest doświadczenie miłości we wspólnocie, a nie kochania takich czy innych trylionów ludzi, którzy się w tej czy w innej formie z nami spotkają. Kolejna kwestia. Kiedy oni doszli do tego Emaus, zatrzymali go, nagle pojawia się Eucharystia. No bo sposób przebywania z Panem, ten moment zostań z nami, tak naprawdę to jest moment trwaj. Trwaj. Chrystus znika im z oczu, nie w tym sensie, że odchodzi, tylko w tym sensie, że staje się nieobecny. Doświadczenie słuchania słowa prędzej czy później prowadzi do takich znaków, zobaczcie, w których potrzebuje mieć inny sposób jego obecności. Taki sposób, w którym chce przeżywać osobiście więź we wspólnocie, posłuchawszy słowa, po to, żeby za chwilę wydarzyło się jeszcze coś innego. A co się wydarza po Eucharystii? Po Eucharystii, kiedy Chrystus znika z oczu i karmi ich tym, co jest im, co jest ich rzeczywistością, nagle oni mają doświadczenie wolności, która sprawia, że wiedzą, w którą stronę iść. Wracają do Jerozolimy. Oni wracają. Nie musieli. Nikt im nie, Chrystus im nie kazał, no to teraz musicie iść, wrócić i umacniać moich braci. Nie, tylko byli tak dotknięci, tak poruszeni, tak zmierzyli się z prawdą, która jest prawdą ich duszy, ich wątpliwości. Tak je odsłonili przed sobą, że pośród nich stanął Chrystus. Tak posłuchali słowa, że nagle jakby coś w nich się zapaliło, że spotkali się na Eucharystii, a Eucharystia popchnęła ich do konkretnego działania, że wrócili z tego zachodu, z tego ciepłego źródła do misji.
Bo chrześcijaństwo zawsze jest misją, misją miłości. Po tym się rozpoznawało chrześcijan, że mieli odwagę kochać, a nie po tym, że indoktrynowali innych tymi czy innymi różańcami. Chrześcijaństwo nigdy nie było. Za każdym chrześcijanie nigdy nie zmieniali świata. Zmieniali siebie. A kiedy coraz bardziej zmieniali siebie, dlatego że ich to <laughs> zmieniało, po prostu zmieniali samych siebie, świat się zmieniał, bo chrześcijan, chrześcijan było coraz więcej. I o taki dar dzisiaj w naszej drodze do naszych Emaus prośmy, by Pan Bóg odsłaniał nam swoją obecność w naszej drodze do naszych ciepłych źródeł i nieustannie pokazywał nam, że nadzieja jest w naszej duszy, a nie w realizacji bardzo dobrych pragnień i oczekiwań, które w sobie mamy. O ten dar dla was, dla nas będę prosił. Amen.